Siemano, siemano, z tej strony Gorgo. Moi drodzy, dzisiejszy temat to jest temat, o który często pytacie, czyli dlaczego wybrałem deskorolkę? Dlaczego akurat deskorolka, dlaczego nie inne sporty i tak dalej. Moi drodzy, akurat jeżeli chodzi o inne sporty, to uprawiam ich kilka, uprawiałem ich kilkanaście różnych, sprawdzałem sobie, co najbardziej mi się podoba. No i wyszło na to, że w sumie najbardziej ta deskorolka. I czemu tak? No kiedyś był inny hype, kiedyś był hype bardziej na deskę. To po pierwsze, a po drugie, no bardzo mi się spodobało, jak oglądałem filmiki właśnie na Extreme Sport, to było bardzo dawno temu. I teraz przejdziemy do tematu, który właśnie... O, jak się tak przeniosę się. Taki luźny vlogasek, żeby pogadać. Przejdziemy do tematu, czemu akurat ta deska. I możecie też dać znać, co dla Was jest najważniejsze w deskorolce, ponieważ deskorolka to jest akurat taki sport, moim zdaniem, tak, sport, można to nazwać sportem, można nazwać to właśnie stylem życia. Dla mnie w deskorolce najważniejsze nie są na przykład umiejętności, żeby być jak najlepszym skate'em i tak dalej, tylko po prostu to uczucie, ta zajawa taka, że jesteś jednym z skaterów, że masz swoją ekipę, choćby to była ekipa, nie wiem, dwuosobowa, to jednak masz tą swoją ekipę, z którą sobie wychodzisz na deskę i to jest dla mnie najważniejsze w deskorolce. Głównie chodzi o to, że najlepiej, właśnie moim zdaniem najlepiej jest mieć kogoś, z kim można sobie pobujać, z kim można wyjść na deskę. Ja mam na szczęście taką osobę, jest to mój przyjaciel Paweł, pozdro Paweł. No, mam też kilka takich osób znajomych, których też pozdrawiam serdecznie. Mamy grupę taką na Messengerze i tak dalej, czasami sobie wyjdziemy tam w parę osób. Jednak zazwyczaj wychodzę z Pawłem, ponieważ no, moje godziny są na razie różne. <laughs> Aktualnie zmieniłem pracę, więc mogę się Wam w końcu pochwalić. Będę teraz pracował w Step Records, będę jakby pracował w zarządzaniu YouTube'em, będę się zajmował ich jakby kanałem YouTube'owym i tam dużo innych jeszcze ciekawych rzeczy, ale na razie jeszcze nie chcę zapeszać. I też nie mogę na razie za dużo też mówić, wszystko wyjdzie w praniu, ale w końcu zaczynam robić to, co kocham, czyli pracę związaną między innymi z kamerą, między innymi właśnie z YouTube'em, z agregatem YouTube'a, będę zarządzał tam YouTube Studio i tak dalej, takie tam różne fajne, ciekawe rzeczy dla mnie. Może kiedyś zrobię o tym kiedyś filmik jakiś, jeśli mi oczywiście pozwolą tam w robocie, zobaczymy, ale to wiadomo, tam te rzeczy tajne są tajne, no to wiadomo, to nie zrobię, ale mógłbym Wam poopowiadać, jak to tam wygląda i tak dalej. W skrócie powiem, że ekipa jest mega, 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 to mega spoko, więc fajnie mi się tam pracuje, bo już byłem parę razy. Jestem mega zadowolony, teraz już wjeżdżam na pełen etat, więc jest super. Dobra, ale to nie ten temat. Słuchajcie, dajcie sobie teraz pauzę i napiszcie, co dla Was jest najważniejsze w deskorolce. Ponieważ ja wiem, że są ludzie, dla których najważniejsze są umiejętności, najważniejsze są triki, a są też tacy ludzie jak ja, że najważniejsza jest ta zajawa, budowanie więzi, ogólnie takie, wiecie, no fajne uczucie tak, że bujasz se z kimś, śmigasz sobie z kimś i sobie jeździsz z kimś i to jest też fajne. Oczywiście umiejętności też, jakby na to nie patrzeć, są mega, a to mega ważne.
I właśnie stąd przychodzi taki temat, który chcę Wam powiedzieć. Tu jest zeszyt, nie? W jednym z takich zeszytów na następnym filmie zrobimy sobie rozpiskę trików, których będę się uczył na vlogach, na deskorolce, jak już troszkę pogoda się poprawi, czyli załóżmy jakoś w marcu. I jeżeli chcecie, żebym się nauczył jakiegoś specjalnego triku, który Wy bardzo chcecie, żebym się nauczył, to dajcie znać w komentarzach, ponieważ ja sobie te takie wszystkie triki, które mi tam rozpiszecie, ja sobie zapiszę na kartce, zapiszemy je w zeszycie i w następnym vlogu zrobimy sobie takiego vloga właśnie z rozpisywaniem tych trików i mniej więcej rozplanowaniem tego, ile czasu może nam zająć dany trik. I myślę, że to będzie fajne, ponieważ sobie razem pogadamy, a Wy we vlogach później w przyszłości zobaczycie, ile czasu zajmuje na przykład nauka, nie wiem, nose manual shove it out, nie? Przykładowo. Albo nauka, nie wiem, double heel flipa, bo kiedyś tam kręciłem doubla, ale już teraz bym nie zakręcił. Albo nie wiem, varial heela. No i możecie różne tam rzeczy podawać, oczywiście w miarę z głową, nie? Tam nie kombinujmy za bardzo. Ja zapiszę jeszcze oczywiście kilka trików od siebie, które bardzo chcę się nauczyć. No i już w czerwcu stuka mi 30, także fajnie by było w tym roku naprawdę mocno zapracować na triki, ponieważ tak jak już mówiłem ostatnio, rozwijałem cały czas ten kanał, cały czas ten kanał rozwijałem i też nie było jakoś super dużo czasu na to, żeby potrenować. I troszkę stałem w miejscu, co zauważyliście, jak chodzi o umiejętności. Był wolny progres mały. Jednak tak jak już mówiłem wcześniej, w tym roku ma być mega wielki progres i moje wyjścia na deskę będą w konkretnych celach. Oczywiście nie zapomnę i nie zabraknie zabawy i wygłupów z ziomeczkami na desce i jakichś tam różnych challenge'y i tak dalej, ale teraz będziemy się sugerować mocno naszym zeszytem, który sobie stworzymy i też proponuję Wam coś takiego zrobić, ponieważ to mega pomaga. Ja już kiedyś z czegoś takiego korzystałem, nie wiem, czy widzieliście moje poprzednie vlogi, te początkowe, że miałem karteczkę z trikami, które muszę zaliczyć. Teraz będę miał po prostu karteczkę z trikami, których chcę się nauczyć i po prostu będę się ich uczył z czasu na czas, coraz lepiej to będzie szło, będzie coraz więcej tych trików i będą one coraz ciekawsze. Dlatego no, mam nadzieję, że będzie mega progres i do tego będzie też więcej skateparku, także spoko. Mamy kamerę, mamy sporo baterii, więc będziemy dużo nagrywać. No i też dajcie znać, jakie wy macie plany. Możecie też w sumie, włączcie teraz pauzę, na przykład <laughs> już kolejną w tym filmie. Włączcie pauzę i na przykład napiszcie, jakiego trika chcecie się teraz nauczyć, albo jakie macie plany, Że związane z deskorolką, czy może dopiero będziecie zaczynać jeździć na desce. No, a ja w ogóle tu bawię się swoją brodą, gościu. W sumie spoko jest, jedni hejtują, drudzy nie, ale będę musiał iść teraz do barbera powoli, bo na razie się zapuszczam, jakby to powiedzieć, nie? Na razie ją zapuszczam i za bardzo o nią nie dbam. W sensie, wiecie, nic takiego nie robię z nią, nie ścinam jej, tylko tutaj sobie ewentualnie trochę poprawiam. A to tutaj będzie trzeba skrócić trochę, no i tutaj będę sobie robił taką dłuższą bródkę. A jak mi się kiedyś znudzi, no to ją po prostu odetniemy, nie? To jest akurat tam nieważne. Mam na szczęście zapasową deseczkę, jakby mi się ta deska, którą mam, połamała, mam na szczęście jeszcze jedną od Sempera. Także dzięki wielkie, Semper. Tutaj akurat, patrzcie, oczyszczacz powietrza naprawdę robi robotę, o wiele mniej już kaszlę. Jeszcze lada moment będę leciał do lekarza, żeby się podpytać trochę z tym kaszlem. No zaraz ten, powtarzałem sobie właśnie tego Espaniola, nie? Tutaj macie hiszpański. O, powtarzałem sobie przed chwilą i zrobiłem zadanie domowe, które mieliśmy. No i za chwilę będzie godzina 20, czyli jadę na lekcję. Mam zajęcia jeszcze z hiszpańskiego, także jeszcze dzisiaj czeka mnie hiszpański. A jutro lecę do roboty, oczywiście do Step Records już się nie mogę doczekać. <laughs> Jutro już 8 godzin normalnie i mega, mega spoko. O, widzicie? Tak wygląda mój gaming room, jakby to powiedzieć. I tam daleko, nie wiem, czy widać. Gdzieś tam jest, o jest tam. Huntera widać. Widzicie? Huntera. No, co do Pokemonów, to zapraszam Was na mój kanał gamingowy Gorgo Gaming, na którym będziecie mogli oglądać właśnie gry z Nintendo Switcha, ponieważ w sumie coś Wam pokażę jeszcze, tylko czekajcie, zapalimy światło. O, kurde, to jest mało miejsca w tym pokoju. Ło! Halo, halo, kolory wróciły? Dobra, są, patrzcie. Jak ja tutaj wykombinowałem, gość. To jest Elgato. To jest taki transmitter, dzięki któremu możemy streamować właśnie z konsoli. Tutaj mamy wejście do Nintendo Switcha, tu mamy Playa 4 podpiętego. No a tutaj co? No mamy kompa, nie? Mamy komputer. No i tutaj jest drugi monitor, a tutaj są jeszcze moje materiały, których muszę się pouczyć jeszcze chwilkę. No i tutaj mamy ten cały sprzęt i mamy nowy mikrofon. Tutaj jest Blue Yeti, więc będzie to też na pewno lepsza jakość, jeżeli chodzi o streamy. No i już jest cały sprzęt, także lada moment będę robił pierwszy gameplay z Zeldy, więc jeżeli ktoś lubi Zeldę albo by chciał obejrzeć, o co chodzi, no to gameplay będzie na kanale Gorgo Gaming. O! Kanał Gorgo Gaming, także jeżeli ktoś lubi gry i tak dalej, no to serdecznie zapraszam, będzie też Wiedźmin. No i będą też streamy z Tibi, ale streamy z Tibi to prawdopodobnie będą na Facebooku i na Twitchu. A na YouTubie będziemy mieć właśnie bardziej gameplaye i gry związane właśnie z PlayStation, z Nintendo Switchem i jeszcze coś tam, co tam w komentarzach też napiszecie. No i to chyba tyle, taka pogawędka trochę. No i dajcie znać, moi drodzy, Dajcie znać, czym dla Was jest deskorolka i czemu akurat deskorolka, czemu, nie wiem, czy macie jakąś ekipę, czy dopiero budujecie jakiś team, co w ogóle o tym wszystkim sądzicie, ponieważ, no nie ukrywajmy, no akurat deska jest taka fajna, bo to jednak connecting people, nie? Że duża ilość ludzi jakby razem się łączy i ludzie się wspierają, zrobisz jakiegoś trika, to wiesz, to nikt cię nie hejtuje, tylko raczej starają się tam, nie wiem, bić brawo albo zagwizdać, albo że GG, nie, wiesz, że coś tam zrobiliście dobrego i to jest właśnie fajne. I chyba mam nadzieję, że ten vlog Wam wytłumaczył, czemu akurat wybrałem deskorolkę. To są mega proste rzeczy, a głównie nie zależy mi na tym, żeby umieć dużo trików. Mi zależy na tym, żeby się dobrze bawić. I myślę, że to jest idealne, idealne podsumowanie całego tego filmiku. Dostaliście kilka informacji dodatkowych, które Wam przepuściłem tutaj we vlogu. Jako że to jest vlogasek taki chilloutowy, bez żadnej spiny. No ale uważam, że należą się Wam. Słuchajcie, słowo na koniec tym razem. Jak ktoś obejrzał do końca, słowo na koniec, czapka. <laughs> No. Z tych osób, które oglądają moje filmy do końca, na pewno będę losował niedługo jakieś nagrody do konkursów, które będę robił. Także na pewno będę miał większe szanse niż ci, którzy w ogóle nie oglądają do końca filmów. Dlatego pamiętajcie, łapa w górę, subskrypcja, jak jesteście nowi, wbijajcie na kanał Gorgo Gaming, wbijajcie na wszystkie moje social media, Gorgo_777 to jest mój Instagram, zostawcie tam followka i tak dalej. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał, wszystkiego dobrego i tutaj pamiętajcie, właśnie słuchajcie, pamiętajcie, że już lada moment będziemy robić streama i będzie do wygrania klawiaturka, myszka, no także będzie można sporo wygrać rzeczy. I co? To ja się z Wami żegnam. Yo, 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 yo. Wszystkiego dobrego. Piąteczka, mordy.